Witajcie, moi drodzy. W życiu każdego z nas przychodzi czasami taki moment, kiedy zastanawiamy się, co zrobić, aby wzmocnić swoją psychikę. Bardzo często jest to taki trudny dla nas moment. Moment, kiedy zderzamy się ze swoimi problemami, kiedy w końcu spadają nam takie różowe okulary i dostrzegamy, w jak trudnej jesteśmy sytuacji. Teraz idą święta. Wiele osób w tym właśnie okresie będzie miało taki moment przełomowy, że coś trzeba zrobić, coś trzeba zmienić w swoim życiu, bo tak to dłużej nie może wyglądać. Ale nie muszą być to tylko święta. Mogą to być twoje urodziny, w które uświadamiasz sobie, że otaczają cię osoby, które tak naprawdę nie potrafią cię wspierać. Może to być kolejny urlop, który wydawał się bardzo ciekawą opcją na odpoczynek, a okazał się kolejnym powodem do awantury, ponieważ zdajesz sobie sprawę z tego, że żyjesz w toksycznej relacji. Jest bardzo wiele takich sytuacji, kiedy po prostu zderzamy się z rzeczywistością i dostrzegamy, że to, co do tej pory akceptowaliśmy, to już dłużej tego akceptować nie możemy. I wtedy bardzo wiele osób szuka takich wskazówek, to od czego zacząć zmianę? Od czego zacząć taką wewnętrzną przemianę w kontekście budowania swojej prawdziwej siły? Jak zyskać tą siłę, ponieważ bez tej siły bardzo trudno jest nam się wyrwać z takich schematów naszego życia. I dziś właśnie o tym chciałem Wam powiedzieć, chciałem z Wami porozmawiać. Chciałem również Was zaprosić do komentarzy w kontekście tego, że może już zrobiliście pierwszy, drugi czy trzeci krok w kierunku właśnie takiej osobistej zmiany i od czego zaczęła się Wasza droga. Bo tu warto dać podpowiedzi innym. Osobom, które dopiero szukają tego swojego początku drogi rozwoju osobistego i pracy nad sobą, ponieważ mamy tak wiele możliwości w dzisiejszym świecie. Psychoterapia, konsultacje z coachem, treningi, szkolenia, książki, takie filmy jak ten, masa możliwości. Natomiast przez tą masę możliwości bardzo trudno nam podjąć wybór. Wybrać jedną rzecz, na której się skupimy, tą pierwszą, potem kolejną. I wydaje nam się, że musimy wybrać perfekcyjnie na samym początku, ale to nieprawda. Kluczowe jest zadbać o takie właściwe nastawienie do rozpoczęcia swojej przygody z rozwojem osobistym i ze wzmacnianiem swojej psychiki. I tutaj moim zdaniem, kiedy pracuję z klientami, bardzo kluczowe jest to, żeby od samego początku budować w sobie taką głęboką wiarę w to, że w ogóle zmiana jest możliwa. Że zmiana nie tylko na takim powierzchownym stopniu, ale też jest głębsza zmiana. I wiele osób, które szuka sposobu na to, jak pracować nad swoją siłą psychiki, są to osoby, które wewnątrz mają głęboko zakorzenioną właśnie niewiarę w to, że można się zmienić. Są to takie osoby, które z jednej strony chciałyby coś zmienić, ale z drugiej strony ciągle powtarzają, że zmiana jest niemożliwa, że ludzie się nie zmieniają.
A więc sabotują sami siebie. I tu dzisiaj chcę, żebyście wy zmierzyli się z takim pytaniem, czy jeżeli chcę się zmienić, czy jeżeli chcę wzmocnić swoją psychikę, to czy ja głęboko wierzę w to, że zmiana jest możliwa? A może tej wiary mi brakuje? I tą wiarę można również zbudować w sobie, bo jeżeli jesteście w toksycznym otoczeniu, to takie otoczenie będzie wam wmawiać, że zmiana jest bardzo trudna albo wręcz, że jest niemożliwa, że ludzie się nie zmieniają, że to wszystko dokładnie musi tak wyglądać, ponieważ toksyczne otoczenie czerpie z tego jakieś profity, że nikt się nie zmienia, nikt się nie wychyla, a więc jeżeli wy swoje przykłady czerpiecie tylko z tego otoczenia, to nie ma się co dziwić, że wątpicie w taką zmianę. Dlatego dla bardzo wielu moich klientów pierwszym zadaniem to jest zmienić punkt odniesienia, czyli zastanowić się, dobrze, to gdzie ja mam poszukać takich historii osób, które były w podobnej sytuacji? Czy to na przykład w toksycznym związku, czy były samotne, czy miały pracę, która ich wykańczała, czy miały toksyczne relacje z rodzicami, czy trudno było im się odnaleźć w gronie znajomych, bo ciągle byli takim kozłem ofiary, na kogo się zrzucało winę, albo na kogo zrzucało się wszelkie niechciane obowiązki. Jest masa problemów, z którymi borykają się ludzie niemal na całym świecie, ale jest też masa osób, które z tymi problemami sobie poradziły i to jest kluczowe. Jak zobaczyć takie osoby, jak poznać ich historię, gdzie tego szukać. Internet, książki, nawet seriale, które pokazują pewne schematy, które pojawiają się w świecie, to jest wszystko to, co może przyciągać naszą uwagę, ale kluczowe jest, żebyśmy wybierali takie historie, które pokazują zmianę. Bo wiele osób, które są w toksycznym związku, powinny oglądać materiały na temat właśnie toksycznych relacji, toksycznych schematów zachowania, gdzie pojawia się przekraczanie granic. Natomiast niestety wiele osób od takich filmów, materiałów się wręcz uzależnia. I kiedy już nazbierają w sobie pewność, że są w toksycznej relacji, to zamiast oglądać kolejny i kolejny film na ten temat, powinni raczej obejrzeć film, co jest dalej. Jak ktoś, kto wyszedł z toksycznej relacji, mógł żyć w pojedynkę i to życie było szczęśliwe. Albo jak ktoś po toksycznej relacji mógł odbudować swoje poczucie własnej wartości, pewność siebie i zbudować w końcu pierwszy w życiu zdrowy związek. Ale my się zatrzymujemy na tym pierwszym kroku, który jest nam dobrze znany. Dlatego bardzo Was zachęcam do tego, żebyście zmierzyli się dzisiaj z takim pytaniem. Czy ja głęboko wierzę w to, że zmiana jest możliwa?
Ja w to wierzę, bo jeżeli bym nie wierzył w głęboką zmianę każdego z was, to nie pracowałbym w tym zawodzie, który traktuję trochę bardziej jako misję, bo moim zdaniem każdy z nas ma taki potencjał, który powoduje, że my możemy się zmieniać. Zobaczcie, jakie nasze umysły są elastyczne. Neuroplastyczność umożliwia nam zmianę, a my jednak głęboko nie wierzymy w tą zmianę i coś tutaj trzeba z tym zrobić. A więc pierwsza rzecz, która pomoże wam w starcie, jeżeli chodzi o rozwój osobisty, to jest znalezienie innego punktu odniesienia i nakarmienia się trochę taką inną perspektywą i zobaczenie tego, że w takiej sytuacji, jak wy jesteście, bez względu na to, jak ona jest trudna, to są ludzie, którzy już z takiej sytuacji wyszli, wzmocnili się i mają szczęśliwe życie. Bo to dla wielu osób to jest pierwsza sytuacja, w której zaczynają pomału dostrzegać taką jasną stronę życia, że można się zmienić. Bo kiedy albo my tym naszym wewnętrznym dialogiem karmimy siebie takimi kłamstwami, że zmiana jest niemożliwa i że my ze względu na przykład na swoją trudną przeszłość nie mamy szans na szczęśliwy związek, no to powtarzając sobie to w kółko, będziecie w to wierzyć. Natomiast jeżeli znajdziecie inny punkt odniesienia, zobaczycie kogoś, kto był w podobnej sytuacji, a jednak zbudował później szczęśliwą relację, to może się pojawić w tym waszym negatywnym dialogu wewnętrznym chociaż cień wątpliwości. I to już wystarczy. Bo kiedy jesteście głęboko przekonani, że wiara jest, że zmiana jest niemożliwa, to nie macie też siły, chęci, motywacji do takiej głębokiej pracy nad sobą. Ale jeżeli ta wasza niepewność w kontekście wiary w taką zmianę zaczyna się trochę chwiać i się czasami zastanawiacie, a co by było, jeżeli zmiana byłaby możliwa, to już pojawia się taka większa chęć do głębokiej pracy. A więc zastanówcie się, czy macie w sobie wiarę do tego, że człowiek może się zmieniać, że wy możecie się zmienić, że wasza sytuacja może się zmienić. A jeżeli nie, to pierwszym krokiem jest znalezienie jakiejś formy inspiracji do tego, że można się zmienić i widzę to u innych, a jak inni to mogą, to i ja to mogę. Druga rzecz, która tutaj w tym kontekście budowania pewności siebie jest bardzo pomocna, bo pewność siebie, wiara w siebie, silna psychika to są rzeczy, które bardzo mocno są ze sobą związane. I moim zdaniem, jeżeli ktoś wyrusza w taką podróż, jeżeli chodzi o rozwój osobisty i wzmacnianie swojej psychiki, to kluczowe jest, żeby zadbał o trzy takie podstawowe filary. I czemu to jest ważne, żeby o, akurat o te filary zadbać? Ma to tak jakby dwa takie cele. Po pierwsze, ty musisz uwierzyć, że możesz coś zmienić w swoim życiu, a więc te trzy podstawowe filary to jest coś, o co może zadbać niemal każdy i w mojej pracy nie spotkałem nikogo, kto by o te filary nie mógł zadbać, mimo tego, że niektóre z tych filarów są trudniejsze, niektóre są łatwiejsze dla różnych osób ze względu na ich indywidualną sytuację, Natomiast jest masa sposobów, jak o te filary zadbać. Ja zaraz wam powiem, jakie to są filary. Ale kluczowe jest to, żeby wyrobić w sobie przekonanie, że tak, są trzy filary, którymi muszę się zająć, ale jest jeszcze druga kwestia, bo właśnie chodzi o tą liczbę, te trzy filary. Czemu są trzy? Ponieważ jest to taka ilość pracy nad sobą, którą bez względu na to, jak w trudnej sytuacji jesteśmy, jesteśmy w stanie włożyć. Bo jeżeli byśmy pracowali na pięciu, dziesięciu czy piętnastu obszarach do zmiany, to nawet byśmy nie wiedzieli, czy na wszystko starczy nam czasu, energii, chęci. Natomiast te trzy filary są tak podstawą naszego życia, że bez względu na to, czy ty dbasz o to, czy nie dbasz, to w jakiś sposób te filary w twoim życiu cię budują lub osłabiają. A więc, żeby nie trzymać was dłużej w niepewności, czym są te trzy podstawowe filary, o które starają się dbać moi klienci niemal od samego początku naszej wspólnej pracy? Może się wam to wydać proste, banalne, ale właśnie o to chodzi. Bo jeżeli ty przejmiesz kontrolę nad tymi prostymi i banalnymi rzeczami w twoim życiu, to zobaczysz, że nie są wcale ani takie proste, ani takie banalne, ale mogą już tutaj zbudować ciebie i twoją wewnętrzną siłę. A więc te trzy filary to sen, ruch oraz odżywianie. Niby prosta sprawa. Niby teraz możesz się zastanawiać, no dobrze, ale czemu będziemy tutaj mówić o takich prostych rzeczach? Sen, ruch i odżywianie. Ale jeżeli przyjrzycie się swojemu życiu, to jestem przekonany, że te filary nie są na najwyższym poziomie, jaki mógłby być w waszej sytuacji. Że macie dużo większy potencjał, żeby zadbać o sen, o ruch i o odżywianie. Zobaczcie, że to są rzeczy, które niemal z dnia na dzień można wprowadzić jakieś zmiany. To nie jest tak, że już od jutra musicie jeść tylko zdrowe rzeczy. Bardzo często jest to niemożliwe, bo na przykład wasza lodówka jest pełna jeszcze innych rzeczy, z waszych wartości wynika, że nie możecie tego wszystkiego wyrzucić, nie chcecie tego zrobić, szkoda wam po prostu. No to prawdą jest, że jeżeli zmniejszycie ilość takiego jedzenia słabych rzeczy, które negatywnie na was wpływają, a zaczniecie się odrobinę lepiej odżywiać. Czasami moi klienci mówią o, to, o tym, żeby jeden posiłek był zdrowy i to już wystarcza do tego, żeby przekonać się, że ja mogę coś z tym zrobić. Tak samo sen. Wiele moich klientów ma problemy ze snem. I wiem, że wiele osób, które oglądają ten kanał, również zmagają się z problemami ze snem. Ale jeżeli weźmiesz ten akurat filar na warsztat, to możesz sobie w tym momencie wyszukać inne filmy na różnych kanałach na temat tego, jak poprawić swoją jakość snu. Pierwszym z brzegu pomysłem będzie to, żeby nie przeglądać telefonu w łóżku, żeby nie naświetlać się tym niebieskim światłem, bo to utrudnia nam zasypianie, a nawet jak zaśniemy, to sen nie jest takiej jakości jak trzeba. I zobaczcie, jedna rzecz, którą wam wymieniłem, masę innych sobie znajdziecie, Ale przede wszystkim, jeżeli weźmiecie to na warsztat, to będziecie mieli jasną odpowiedź. Czy ja potrafię coś z tym zrobić? Czy powiem, że ja zrobię to jutro? Bo to jest niestety największy wróg rozwoju osobistego. Rozwój osobisty ma dziać się jutro. A dziś mamy utwierdzać się w przekonaniu, że mamy tak wiele złych nawyków, które trzymają nas tylko w jednym miejscu i nic nie możemy z nimi zrobić. I to jest kluczowe, żeby to jutro przenieść na dziś, bo z każdym z tych filarów można gdzieś coś zrobić. Można iść na spacer, co już w tym momencie będzie jakąś oznaką tego, że idziecie w tą stronę ruchu. A więc jeżeli wydaje wam się, że te trzy filary są banalne, to chcę rzucić wam wyzwanie. Zobaczcie, czy dzisiaj już w tym momencie, po obejrzeniu tego materiału, możecie zrobić chociaż po jednej rzeczy, żeby wzmocnić te trzy filary, żeby coś w tych filarach się ruszyło, zmieniło, poprawiło. A więc sen, ruch, odżywianie. Co dzisiaj zrobicie, żeby te trzy filary były mocniejsze? Zobaczcie, czy to będzie takie proste, bo jeżeli naprawdę chcecie przyłożyć się do swojego rozwoju, to sama głowa, sama mentalność tu nie wystarczy. Tu potrzeba działania. A to działanie, jeżeli jest skonkretyzowane i oparte na tych trzech filarach, to zobaczycie, że to diametralnie zmieni wasze życie. Gwarantuję wam. Jeżeli chociaż jeden z tych filarów zaczniecie wzmacniać, wszystko inne zacznie się zmieniać w waszym życiu, tylko zmieniajcie to dziś, a nie jutro, bo to jutro nigdy nie nadejdzie. Zawsze będziemy to odwlekać, ponieważ jesteśmy tak przyzwyczajeni do rzeczy, które robimy nawykowo. Nawyki zachowania, nawyki myślenia to jest coś, co nas wyniszcza. I tu pojawia się kolejny punkt, który chcę z wami omówić. A więc jeżeli te trzy filary, już się im przyjrzycie, jeżeli zbudujecie w sobie głęboką wiarę w to, że można się zmienić, no to czas przyjrzeć się swojemu życiu, swojej codzienności. Jakie nawyki kształtują to wasze życie? I kluczowe w tym, żeby wzmocnić swoją psychikę, to nie jest, żeby robić coś więcej, bo ludzie mówią, daj mi narzędzia, powiedz mi, co mam robić, jakie nowe rzeczy wprowadzić do swojego życia, a wtedy wszystko się odmieni. W tych trzech filarach oczywiście, tam trzeba zrobić coś nowego, żeby pokazać sobie zmianę. Ale ogólnie zmiana w życiu i wzmacnianie swojej psychiki zaczyna się od odejmowania. A więc jeżeli ty chcesz być silniejszy, to po prostu zacznij minimalizować wszystkie rzeczy, odejmować te rzeczy, które cię osłabiają. Ale żeby to zrobić, potrzebna jest nam autorefleksja.
Potrzebna jest nam też prawda, zgoda z samym sobą, czyli przyjrzenie się temu, co ja robię od wstania rano aż do momentu, kiedy zasnę wieczorem, jak wiele rzeczy robię, które mnie osłabiają, wyniszczają, których w sumie to nie chcę robić, ale robię je tylko dlatego, że mam to w nawyku. Prawdopodobnie około czterdzieści do czterdziestu pięciu procent rzeczy, które wykonujemy każdego dnia, myśli, które mamy w głowie, to są rzeczy nawykowe. Tak mówią badania. Natomiast moim zdaniem to jest jeszcze zdrowa proporcja. czterdzieści do czterdziestu pięciu procent to jeszcze jest super, bo mamy całą masę takich sytuacji, w których to my jednak sterujemy naszym życiem. Problem większości moich klientów to jest to, że nie ma tam czterdzieści do czterdziestu pięciu procent rzeczy nawykowych, myśli i zachowań. To jest raczej dziewięćdziesiąt procent albo jeszcze więcej tego, co jest naszym nawykiem. Tylko problem tych osób wynika z tego, że są to negatywne nawyki. Bo jeżeli ty miałbyś czy miałabyś dziewięćdziesiąt procent pozytywnych nawyków, to twoje życie zupełnie by inaczej wyglądało. Może byłoby trudne i schematyczne, ale jednak prowadziłoby cię we właściwą stronę. Problem jest jednak taki, że ludzie żyją w dzisiejszym świecie jak automaty. Jeżeli masz dziewięćdziesiąt procent rzeczy, myśli, które są nawykowe i powtarzane z dnia na dzień, z dnia na dzień, a więc utrwalane, to nie ma się co dziwić, że twoje życie albo stanęło w miejscu, albo powoduje, że ty jesteś osobą coraz bardziej nieszczęśliwą. A więc ta rzecz, którą tutaj w tym fragmencie omówiłem, to jest autoanaliza swojego życia. To jest takie świadome przyjrzenie się temu, jak wygląda moja codzienność. Czy w ogóle jeżeli ja chcę pracować nad wzmocnieniem swojej psychiki, to czy mój styl życia sprzyja takiej pracy? Czy może najpierw ja muszę troszkę zaatakować swój styl życia, poprze- przemieniać go, żeby w ogóle pojawiła się przestrzeń na pracę nad swoją psychiką? Bo wiele osób ma tak utkaną tą swoją codzienność z tak różnych złych nawyków, że cokolwiek mentalnie nie zrobią, to i tak ich życie wyczyści ten pozytywny wpływ i po prostu ściągnie ich w to samo miejsce. A więc to wymaga odwagi, to wymaga szczerości, to wymaga tego, żeby spojrzeć w prawdzie na swoje życie, zrzucić trochę te różowe okulary i to poczucie, że ja mogę wszystko zrobić od jutra, ale dzisiaj muszę przeżyć ten dzień standardowo, tak jak zawsze. To właśnie nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby dziś już przyjrzeć się temu, co nas osłabia i wybrać chociaż jedną rzecz, którą możemy osłabić, z której możemy zrezygnować. Nie wszystkie złe nawyki uda nam się od razu wyeliminować, ale są takie, które możemy bardzo mocno ograniczyć. I jeżeli zadbacie o te filary, te wszystkie, które tutaj powiedziałem, zarówno o te trzy podstawowe filary, jak i przyjrzenie się temu, co warto wyeliminować ze swojego życia, jeżeli zbudujecie w sobie tą głęboką wiarę, że zmiana jest możliwa, Coś ruszy się w waszym życiu. Ale jeszcze jest jedna rzecz, do której was zachęcam. Chodzi mi o to, żebyście świadomie wybierali to, z kim spędzacie swój czas. Bo wielu moich klientów to są osoby, które żyją w różnych toksycznych środowiskach. Toksyczna rodzina, toksyczny związek, toksyczne miejsce pracy. Trudno jest w takim środowisku się zmienić, ponieważ jeżeli ty pokazujesz tą pierwszą swoją zmianę, to jesteś też osobą, która jest najbardziej narażona na krytykę, poniżanie, jakieś formy wyśmiewania. Bardzo łatwo w tym momencie, kiedy to wszystko jeszcze nie jest u ciebie utrwalone, podciąć ci skrzydła. Mam klientów, którzy wielokrotnie próbowali dokonać osobistej zmiany, a ich środowisko zawsze ściągało ich w dół i jeszcze mieli poczucie, że nie trzeba było się wychylać, bo jest jeszcze gorzej, bo zwróciłem na siebie uwagę i teraz jeszcze mam więcej tych negatywnych komentarzy i jeszcze ludzie kpią z tej całej mojej zmiany, bo wiedzą, że ja wróciłem już do tych samych nawyków, a więc wyśmiewają się z tego. Dlatego tak ważna jest perspektywa naszego otoczenia. Przyjrzenie się temu otoczeniu, tak jak swoim nawykom, bo widzicie, że budujemy tutaj taki szerszy krąg świadomości tego, jak wygląda nasze życie. Na początku skupiliśmy się na tym, co mamy w środku, czyli ta wiara w to, czy w ogóle można się zmienić. Potem rozszerzyliśmy tą perspektywę, czyli spojrzeliśmy na swoje własne indywidualne życie, każdy dzień, nasze nawyki. A teraz jeszcze bardziej rozszerzamy tą perspektywę i sprawdzamy kontekst społeczny, rodzinę, grono, zna- grono znajomych, kontekst nasz zawodowy, pracy. Jak te osoby z tego szerszego otoczenia na nas wpływają. Czy utwierdzają nas w tych właśnie tych, jak ograniczymy, do tych naszych nawyków, czy do naszego sposobu myślenia, do naszej wiary w to, czy można się zmienić, to czy te osoby z szerszego otoczenia wpływają na te nasze węższe kręgi i w ten sposób trzymają nas w miejscu. Bo często ludzie w sobie mają ogromną chęć do zmiany, ale nie widzą tego, że otoczenie wywiera tak ogromną presję, że ciężko cokolwiek zrobić. A więc bardzo ważne jest to, żeby przejąć trochę odpowiedzialność za świadome podejmowanie decyzji w kontekście otoczenia. Często kiedy osoby idą w kierunku rozwoju osobistego, to mają w sobie taką naturalną misję, żeby zbawić wszystkich innych w swoim otoczeniu. To nie jest dobra strategia, bo nie jesteście na to gotowi. Nie uratujecie większości toksycznych osób z waszego otoczenia, przynajmniej nie na początku. Jeżeli się wzmocnicie i kiedyś pokażecie na swoim przykładzie, że można żyć inaczej, To może zainspirujecie wiele osób do ich własnej podróży, ale nikogo nie uratujecie. Nikomu nie zmienicie życia na siłę, a niestety ten błąd widzę u bardzo wielu osób, które startują ze wzmacnianiem swojej psychiki i jednocześnie mówią, to ja teraz wszystkim moim bliskim pomogę, to wszyscy będziemy szczęśliwsi. Często nie jest to możliwe, ponieważ te osoby może nie chcą się zmienić. Ta zmiana jest twoja, osobista. A kiedy narażasz się na to, że swoją własną osobistą zmianę ryzykujesz w kontekście tego, że chcesz zmienić życie innych osób, to często ponosisz porażkę i zniechęcasz się do własnej osobistej zmiany. A więc jeżeli jesteś osobą, która próbowała już wzmacniać siebie, wejść w świat rozwoju osobistego, ale z jakichś powodów ci się nie udało, to zastanów się, czy właśnie nie dopadł cię ten mechanizm właśnie próby zbawiania wszystkich dookoła. Bo ten mechanizm jest bardzo częsty, ale jeżeli zdasz sobie z niego sprawę i wiesz już po tym, co ci powiedziałem, że jest to częsta sprawa, to po prostu możesz zrzucić z siebie ten ciężar, że to było coś złego tylko dla ciebie specyficznego i że się do tego nie nadajesz, tylko po prostu sobie powiedz, no tak, tak działa nasza głowa, tak działa nasze schematy, teraz zrobię to zupełnie inaczej, bo jestem pewnej rzeczy świadomy. I jeszcze jest jedna rzecz, o której chcę wam powiedzieć, bo to jest klucz do tego, żeby zbudować w sobie taką dużą, długoterminową motywację do pracy nad sobą, do rozwoju osobistego. Jeżeli przyjrzycie się temu, co najczęściej odbiera nam toksyczne otoczenie, to toksyczne otoczenie odbiera nam marzenia. I to jest klucz. Toksyczne osoby nie chcą, żebyśmy spełniali swoje marzenia, żebyśmy byli szczęśliwi. A twoje marzenia powinny być naprawdę wielkie. Twoje marzenia powinny cię napędzać, powinny generować dumę, satysfakcję, siłę, motywację. Powinny być odskocznią od tego takiego trudnego życia, które czasami sprowadza nas do takiego parteru, kiedy zderzamy się ze ścianą, ale te marzenia powinny nas ładować, dodawać nam sił do tego, żeby się nam po prostu chciało starać. Bo toksyczne osoby to są takie osoby, które same w sobie nie mają marzeń, bo nie mają odwagi, nie mają siły i dodatkowo jeszcze jedyną ich formą rozrywki, z czego czerpią przyjemność, to jest odbieranie marzeń innym osobom. To jest bardzo częsta sytuacja. A więc zastanów się, czy ty masz jeszcze w sobie marzenia. Bo wielu moich klientów nawet po wielu spotkaniach to są osoby, które mówią, ale ja nie mam marzeń.
Mam tak głęboko schowane przed samym sobą swoje potrzeby, bo żyłem w takim środowisku, żyłem w takim domu, żyłem w takim związku, że ja nie wiem, czego tak naprawdę chcę. I marzenia są kluczowe do tego, żeby sobie pokazać. Wiem, czego chcę, a nawet jeżeli spełnię marzenie, które okaże się, że w sumie to mi się nie podobało, nie chciałem tego, to chociaż będziesz to wiedzieć, że spełniłeś coś, co ci się wydawało, że będzie fajne, dobre, przyjemne, a jednocześnie okazało się, że nie było takie. Ale to jest dla ciebie wskazówka. To jest lekcja samego siebie. I pamiętaj, że jeżeli chcesz dzielić się marzeniami, to rób to jedynie z osobami, które są dla ciebie życzliwe. Bo kolejna pułapka, w którą wpadają osoby, które są w toksycznym otoczeniu, to jest pułapka tego, że my tak na dłoni wyciągamy tutaj nasze marzenia dla osób, które są toksyczne. Na przykład może być to twój toksyczny rodzic. I idziesz do takiej toksycznej matki, pokazujesz swoje marzenia, a ona, nie mając swoich marzeń, nie mając odwagi i będąc toksyczną osobą przejawiającą toksyczne zachowania, jedyne co zrobi, to zdepcze twoje marzenia i prawdopodobnie podetnie ci skrzydła. I my notorycznie to robimy, więc warto się na tym przyłapać. A więc dziś powiedziałem wam o tym, jak zacząć pracę nad sobą, właśnie w kontekście wzmacniania swojej psychiki. To były kluczowe rzeczy, czyli wiara, głęboka wiara zbudowana na przykładach innych ludzi, którzy pokazali, można się zmienić. Druga rzecz, zadbanie o te filary, niby podstawowe, banalne, ale sprawdźcie, czy możecie to zrobić już dzisiaj. Sen, ruch, odżywianie. Kolejna sprawa, wyeliminuj wszystko to i zminimalizuj, co cię osłabia. Oraz czwarta rzecz, spójrz na swoje otoczenie. Czy to otoczenie cię wspiera, czy otoczenie cię dołuje i podcina ci skrzydła. I oczywiście nie zapominaj o marzeniach. Jeżeli nie masz marzeń, no to tu jest czerwona lampka, że możliwe, że jesteś odcięty czy odcięta od swoich wewnętrznych pragnień i potrzeb i czas coś z tym zrobić.